Cześć i chwała Wielkiej Tartarii. W sumie moglibyśmy przechodzić od razu do filmów, ale jakoś polubiłem te <laughs> przywitania z wami i flagę, także przechodzimy. <clears throat> Dzisiaj to mul, nie, to nie mul, to reptilianin. <laughs> Nie, dobra, <laughs> koniec żartów. Dzisiaj film z kanału Historia Pi pod tytułem Seattle dobrowolnie zasypane miasto.
С вами канал История Пи.
Z wami kanał Historia Pi.
Сегодня мы поговорим о Seattle. Seattle был основан в 1851 году.
Czekaj, przyciszymy.
Это единственный город в Соединенных Штатах, названный в честь индейца, вождя
Kurde, już leci. Za szybko, za szybko. Prrr. Historia Pi. Dzisiaj porozmawiamy o Seattle, które zostało oficjalnie założone w 1851 roku. To jedyne miasto w Stanach...
племен, проживавших
Cholera, teraz tu... Dobra. Miasto w Stanach Zjednoczonych nazwane na cześć Indianina. Właśnie widzicie go. Wodza plemion. Plemiona te <clears throat> żyły na ziemiach dzisiejszego Seattle.
на этой земле.
Pierwszymi mieszkańcami białymi byli marynarze i leśnicy.
Seattle начал развиваться как город моряков и лесорубов. К 1880 году население достигло 3,5
W 1880 roku było 3,5 tysiąca mieszkańców. To teraz przystopujmy na chwilę. 3,5 tysiąca osób 20 lat przed XX wiekiem. No to dzisiaj takie malutkie miasteczka w Polsce, tam nie wiem ile jest najmniejsze, chyba Stawiszyn od 2000, a 3 to jest również małe.
тысячи человек.
To tyle mają miasta.
Но основатели города немного ошиблись местом постройки.
Założyciele miasta trochę niefortunnie, błędnie umiejscowili miasto według oficjalnej wersji, tuż nad wodą, na podmokłych piaskach i to jest oficjalna wersja.
Они построили город прямо у кромки воды, там, докуда доходил прилив. Это значило, что стоит копнуть, и ты докопал до воды.
Wystarczyło wbić szpadel i już pojawiała się woda.
В городе не могло быть нормальных подвалов, все ямы и ухабы на городских улицах
Budynki w mieście... Nie, czekaj, ta, przyciszymy go trochę, bo będę się z nim przekrzykiwał. Budynki w mieście nie mogły mieć normalnych piwnic.
тут же превращались в лужи. Мудрые основатели города придумали эти ямы засыпать жилками.
Z tego względu, a dziury i rowy wzdłuż ulic natychmiast zapełniały się wodą.
Положить жилки размокали, и вскоре
Tu zatrzymamy. Dziury zasypywano trocinami, pozostałościami z wyrębów, no bo pamiętamy, że byli drwale. Trociny szybko namakały i ulice <laughs> zaczynały przypominać owsiankę. Nie, nie, to nie jest moje, ani to nie jest historia Pi, to wymyślił, to jest cytat ze współczesnych gazet. Czytajmy dalej oficjalne wersje <laughs> z tamtego czasu. Pewnego razu do portu, a do tej mapy może wrócimy, bo to jest, za chwilę będzie o tym mowa, pierwsza linia zasilenia.
улицы стали походить на реки из овсянки, как выразилась одна газета.
Pewnego razu do portu Seattle
Читаем далее официальную историю города. Однажды в порт зашел корабль, груженный новейшими изобретениями цивилизованного мира, фарфоровыми унитазами.
zawinął statek z ładunkiem najnowszych cudów techniki sanitarnej. Czyli, o właśnie, czyli kibelków i umywalek.
И сегодня
<laughs> Ludność wykupiła cały ładunek statku i tym sposobem obywatele zaczęli tworzyć kanalizację i cywilizować miasto. Czy to tylko dla mnie brzmi nierealnie?
Необычного унитаза никого не удивишь, а в те времена они были в
Statek cały w kiblach, który nigdzie indziej nie były zamówione, przypadkiem zawija do małego portu, ale jedźmy dalej. Wykopki kanalizacyjne doprowadziły do podtopień.
диковинку. Горожане с радостью все раскупили,
Wykopki doprowadziły do podtopień, ponieważ kanalizację poprowadzono wprost do morza, a przypływ, podnosząc poziom wody, doprowadzał do wybicia szamb przez punkty podłączenia tak zwanej białej porcelany.
принесли домой, с удивлением узнав, что в городе нет системы городской канализации. Пришлось срочно налаживать канализацию, которая состояла из труб, идущих прямо в море.
Cóż to musiał być za widok?
Только вот в особо сильные приливы вода в трубах поднималась,
Po prostu nie mogę uwierzyć, że marynarze ani drwale, ludzie pracy podłączyliby tak kanalizację w całym miasteczku.
и унитазы превращались в фонтаны. Вот читают
No gdyby to byli urzędnicy, to jeszcze bym <laughs> zrozumiał. I nie przewidzieli oczywistych konsekwencji, że po prostu to nie będzie działać. I Rada Miasta postanowiła ułożyć rury na poziomie gruntu i zasypać je razem z ulicami, słuchajcie, i z parterów w ten sposób robiąc piwnicę.
про Сиэтл и думают, какой это неправильный
Za chwilę to będziemy roztrząsać dalej. Ale spójrzmy na mapę.
американский город,
O, to znowu ta mapa. Na czerwono zaznaczone są budynki. Na czerwono zaznaczone są budynki i tu, i tu, i tu. <clears throat> Z pierwszej fali urbanizacji. Przyznacie, że dziwnie są rozmieszczone. Niektóre daleko od siebie, a te w centrum są wielopiętrowe. I wcale nie przypomina to trzytysięcznego miasteczka. W ogóle nie przypomina też Seattle typowego miasteczka amerykańskiego. Wszystkie typowe amerykańskie miasteczka kreślone były od linijki z równoległo prostopadłymi ulicami, układem ulic. Tutaj w porównaniu do tych typowych amerykańskich miast panuje wid szalonego urbanisty, czyli typowo europejski rozgardiasz. Siatka ulic, osie komunikacyjne są w wielu sprzecznych kierunkach i miejsce jest podmokłe, czyli problematyczne urbanistycznie.
похожий на другие. Все другие города построены под линеечку.
I zabudowa późniejsza jest mniejsza, spójrzcie, od pierwszej fali. Czyli logicznie byłoby odwrotnie. Najpierw robimy małe budynki, rozwijamy miasto i są coraz większe. No ale tu jest odwrotnie.
Все ровно, холмы срезаны, дороги ровные, сборные дома привезли.
A w 1886 roku wydarzył się pożar, rzekomo od zapłonu kleju w warsztacie robiącym klej.
А Сиэтл как будто без придумки построили. И место выбрали неудачное, даже подвалы не выкопаешь. На улицах постоянная грязь и и канализация не работает.
Czy nie brzmi to znajomo dla was?
Наступил 1886 год. 6 июня 1886 года в атмосфере гусениц горел глей, запекся.
I spaliło się kolejno 25 kwartałów ulic. Spaliły się wszystkie sklepy i warsztaty.
Клей перекипел и загорелся.
Właśnie widzimy zdjęcia, musimy chwilę poczekać, po tym pożarze.
Вокруг опилки сожгли ад. Загорелась вся мастерская.
Wykonane...
Огонь перекинулся на винный магазин.
Widzimy ruiny
И по цепочке
spalonych ceglanych budynków. Bardziej podobne do ruin po bombardowaniu niż po pożarze.
сгорело
Jak wiemy z ziemi obiecanej, ceglane fabryki w XIX wieku, w XIX-wiecznej Łodzi mogły palić się i 7 razy i zawsze po wymianie drewnianego dachu na nowy i zainkasowaniu wypłaty odszkodowania wracać mogły do pracy. A tu masz ci los, jeden pożar i prawie kamień na kamieniu nie pozostał. Zdjęcia są podobne do dziesiątek innych amerykańskich miast ceglaną zapłonową, które płonęły, o niezły które płonęły w tamtym okresie.
25 кварталов города. Вот давайте посмотрим на сгоревший Seattle. Если смотреть на фотографии, то видим хорошо пристроенные кирпичные здания. Мало похоже, что они развалились
Zniszczenia na moje oko są proporcjonalne i procentowo równe lub większe niż w wysadzanej po powstaniu warszawskim Warszawie przez Niemców.
Больше похоже на последствия военных действий. Дрезден.
Po tym dziwnym pożarobombardowaniu nie zdecydowano się odgruzowywać miasta Seattle poza liniami fundamentów, na których mieszkańcy mieli odbudowywać na starych fundamentach swoje budynki z 5 metrów wyższym poziomem gruntu.
Вот на этих фотографиях нет ничего нового. Просто один из десятков сгоревших американских городов. Гораздо больше похоже, что город пережил крупномасштабные военные действия. Идем к официальной истории Seattle. После пожара
Uważajcie.
власти города придумали отличный способ решить проблемы Seattle одним махом.
Zatem dawny parter, a popożarowa piwnica miała mieć...
Первые стены успели поднять на 5 метров. Теперь с канализацией проблемы будут с фундаментами, сказали власти города.
To przecież to jest jak po bombardowaniu albo...
Горожанам были сказано, что надо встраивать свои здания при нескольких условиях.
Nie no. To jest po bombie atomowej.
Все новые дома должны быть из камня, а не кирпича.
<laughs> Bardzo dziwnie to wygląda. Tak więc...
Каждый дом должен быть как минимум двухэтажным. Первый этаж должен быть высотой 5 метров.
Tak, piwnica miała mieć 5 metrów po...
Вход в дом должен быть сделан на уровне второго этажа вдоль всех улиц, отделяя им
O, spójrzcie na to, o to właśnie mi chodziło. Tu miały być piwnice, które miały mieć 5 metrów. 5 metrów, o mój, dawny parter, a popożarowa piwnica miała 5 metrów, a chodnik podziemny teraz już miał mieć ścianę chodnik, później dawny chodnik miał stać się podziemnym chodnikiem, a tu miała być ściana oporowa, a na ulicy położona kanalizacja. No po prostu jakieś szaleństwo <laughs> jak dla mnie. Chodnik miał teraz mieć ścianę oporową oddzielającą od zasypanej ulicy i na niej położyli kanalizację, zasypywali ziemię do poziomu pierwszego piętra, czyli parter to pierwsze piętro. Słyszeliście kiedyś nieprawdopodobną historię przebudowy? Tego Gierek by nie wymyślił.
проезжей части от тротуара. Представьте себе
Na ulicach pozłożyli później asfalt w XX wieku, a podziemne już teraz chodniki przykryli drewnianymi dachami i ceglanymi stropami. Gdzieniegdzie zachowały się świetliki doświetlające, wykonane z kolorowego szkła.
современном городе 5-метровый забор на несколько всех бордюров. Потом с помощью контролируемых оползней пространство между этими стенами стали заполнять землей.
Zaraz poczekajmy na te świetliki, to będziecie wiedzieć, że to działało, ale czy
Там же проложили новую сеть канализационной труб, а сверху заасфальтировали. Затем сделали перекрытие на тротуарах.
O, w ten sposób zrobili chodniki od dawnych piwnic, po cholerę.
На некоторых тротуарах до сих пор сохранились стеклянные панели, служившие световыми окнами для подземных помещений.
A to są te świetliki i za chwilę widok od dołu.
Сейчас в Сиэтле даже проводят экскурсии
Czyli te chodniki na dole były użytkowe, jakby.
по подземным этажам. В общем,
Dziś oprowadza się tam wycieczki. Podobne historie opowiada się turystom w Pradze, że na skutek powodzi zdecydowano się zasypać ulicę do poziomu pierwszego piętra około około 6 metrów.
опять очень странная история у американского города. Кто понравится. Если смотреть на руины, то это больше похоже на бомбардировку.
U Predsidatiela jest o tym filmik.
Решили поднять высоту улицы на 5 метров.
Jak będzie dużo komentarzy, to go poszukam po rusku, jak chcecie.
Вы знаете, туристам в Праге рассказывают похожую историю, что в Праге люди страдали от наводнений.
Ciekawe, że po powodzi stulecia we Wrocławiu nikt nie wpadł na taki cudowny <laughs> pomysł, żeby tak ratować miasto przed następną powodzią.
Решили засыпать весь старый город грунтом высотой 6 метров. Напоминая председателю есть про это ролик.
Spójrzcie na to kolorowe miniluksfery. Przy odnawianiu ulicy Twerskiej w Moskwie, oto są właśnie te, znajdowano podobne na chodnikach, no ale na Twerskiej nikt ziemią nie zasypywał, przynajmniej według oficjalnych łgarzy.
Посмотрите на эти световые окна. При реставрации Тверской улицы находили похожие световые решетки. Но ведь Тверскую улицу никто добровольно не засыпал грунтом. В этом городе власти не скрывали, что город засыпан.
Autor mówi i ironizuje, że w Moskwie też należałoby taką bajkę o powodziach i związanych z tym zasypywaniu ulic wymyśleć, gdyż poziom ulic i chodników przy niektórych budynkach jest 12 metrów wyższy.
Они просто придумали историю, которая в теплые дни спокойно показывают подземные этажи туристам. Московским властям тоже надо было так сделать.
To znaczy na przykład 18 metrów jest pod ziemią, czyli 12 metrów zasypanych naziemnych niegdysiejszych pięter, piwnica i dawny fundament.
Сказать, что Москва не страдала от наводнений, поэтому Красную площадь
No, czyli robi nam się piwnica 3-metrowa i fundament jeszcze trochę pod tą piwnicą. Na tym wszystko, a my widzimy za chwilę w komentarzu.
засыпали на 12 метров, а Политех на 10 метров. Все это было сделано на благо граждан, чтобы у них
Aha, czyli to se napisałem. Tak wyglądały ulice Seattle w początkach wieku.
канализации, на улицах не было грязи. В общем, какая-то мутная история обычного американского города. На этом все. Смотрите мой канал.
<clears throat> I tak kończy się ta dziwna historia.
Всем здравствуйте! С вами канал История.
Trzeba, bo mnie przekrzykuje. Zapraszam do następnych filmików. Cześć i sława Wielkiej Tartarii. No, za chwilę się widzimy.